Dzień dobry, oto jest Triban RC 100, wersja Easy, damska, ale geometria tutaj niczym się nie różni od tych RC100 i RC120 prawdopodobnie. Na pewno od RC100 niczym się nie różni, bo sobie to sprawdzałem. A kupiłem wersję powiedzmy damską, bo tutaj jest klamkomanetka. Ale zacznijmy od ramy. Rama tutaj aluminiowa, to samo co w RC100 i chyba, jeśli tak się nie mylę, to RC120 ma tą samą ramę, bo tak w sklepie sobie porównywałem. Przejdźmy do napędu. Napęd no tutaj jest B'twina. Fajerwerków tutaj nie ma, nie znajdziemy tutaj Shimano ani Srama, ale to daje radę. Ośmiorzędowa kaseta, w przyszłości na pewno będę ją wymieniał. Łańcuszek tutaj jest chyba KMC, o ile dobrze widzę, tak działa to wszystko tutaj jak na razie. 60 km zrobione i wszystko wchodzi fajnie. Przejdźmy do korby tutaj. Też raczej to jest B'twin, taki no name można powiedzieć. Support tam, nawet nie wiem co to jest za support wkręcany. Prawdopodobnie taki standardowy. Pendale, normalne platformy. No nie ma fajerwerków, ale wszystko działa. Jak na razie jest ok. Hamulce tutaj, wiadomo, jakieś V-brake'i, czy jak to tam się nazywa. Hamować hamuje, wszystko jest ok. Oponki też, no name. Triban 700X 28 Protection, to są opony drutowane, w środku jest dętka. Jak na razie jest ok. 60 km zrobiłem, nic się tutaj z tym nie dzieje. Obręcz tutaj mamy aluminiową, taką standardową. Gdzieś tutaj widziałem takie łączenie chamskie. Nie wiem, jak to będzie w przyszłości wyglądać, ale chyba to zdziera nawet te tutaj klocki z hamulca. Ale tutaj nie ma co wymagać za tą cenę, 1600 zł. Jest ok. Przedni widelec stalowy, opona i obręcz ta sama co z tyłu. 700X28 Triban, hamulec ten sam. Przejdźmy tutaj do kierownicy, bo to jest ciekawe rozwiązanie. Mamy tutaj 4 klamki hamulcowe. Raz, dwa, trzy, cztery. Na początku chciałem to pozdejmować, bo myślałem, co to jest jakieś takie dziwne rozwiązanie. Ale w sumie jest to fajne rozwiązanie, bo jadąc sobie w tym chwycie mamy od razu dostęp do hamulca. Nie trzeba tutaj przekładać i kombinować. Można sobie szybko zahamować. Jest to fajne rozwiązanie. Sprawdziło mi się. 60 km zrobiłem przed chwilą i jest ok. Kierownica 43, owijka mogła być trochę dalej pociągnięta.
Ale jest ok. Tutaj mam nadzieję, że to można trochę zmienić, bo bym to trochę przesunął do zewnątrz, bo trochę mi to przeszkadza, gdzieś tutaj się wyżyna coś, ale jechałem bez rękawiczek, może przez to, bo nie chciałem w tych foksach takich całych jeździć. Mostek tutaj jest, o ile się nie mylę, 90, jest ok. Trochę jest podniesiony na podkładkach, ale komfortowo się jeździ. Nie narzekałem. No i siodło takie dla kobiecych kształtów jest. Niby trochę szersze jest i bardziej miękkie. Mi to pasuje, nic mnie tutaj nie uwierało. A tak rowerek, no. Fajerwerków nie ma. Podstawy. Nic, tylko jeździć i robić kilometry. Widzę, że trochę mi tu kamera się obraca sama. Ale tak to się prezentuje wszystko. Taki sobie tutaj dołożyłem customowy uchwyt na bidon. Na szybciora za 3 zł.
No ale kulo się to.
Jak oceniasz Tribana po pierwszych 100 metrach?
Kulo się to same normalnie. Czuć, że to same jedzie tak jakby, nie?
Pierwsze metry na Tribanie. Jak na razie jest spoko. Jedziemy trochę pod wiatr i nie wiem, czy mam kamerę też dobrze zamontowaną. Tak to idzie jeździć. Dobra, według Stravy 17 km średnia 22,4, a coś mi się zdaje, że to kłamie. Ta średnia, ta Strava coś oszukuje. 17 zrobione, pierwsze wrażenia pozytywne. Tak to idzie jeździć. Żelazny szlak rowerowy. Pierwszy raz na Kolarzówie.
Fajnie tu, fajnie. Pojeździć idzie. Na razie zadowolony jestem z kolażówy. Trzeba potrenować, żeby średnia była większa, żeby szybciej jeździć. Naprawdę fajnie to mają tu zrobione w Jastrzębiu. Tą ścieżkę rowerową. Żelazny szlak rowerowy. I sobie ciśniemy. Muszę sobie licznik kupić, żeby widzieć prędkość i średnią, albo strawę tutaj na kierownicę przytwierdzić smartfona albo coś zobaczyć. Ale licznik by się przydał, jakiś taki najprostszy może być nawet. Trzeba kupić jakieś rękawiczki z takim żelowym wkładem, bo strasznie mam obite już dłonie. Ale domek. Chwila przerwy, 40 km na liczniku. Rower jak na razie chodzi fajnie. Nic się nie dzieje. A jaka średnia jest? Nie wiesz.
Średnio mamy 25,6.
25 średnia, można powiedzieć, że 26. Customowy uchwyt na bidon za 3 zł Auchan. Trzeba jeszcze jeden kupić.
Teraz tak, jest 31,3 mamy teraz. Piękne widoki.
Ja kurde.
No piernicze.
Dochodzi chyba 60 km. Już powoli mam dość. Jak na pierwszy trening taki trochę za dużo. Dobra, 54 800. Mała przerwa. Trzeba się napoić i średnia 22,8. Napojony. Małe piwko wleciało.
Dobra, pierwszy trening i pierwsza jazda zakończona. 61,5 km. Jak na mnie i na aktualną formę, jaką mam, bardzo dobry wynik. Tam średnia była 23 bodajże, o ile dobrze pamiętam. Link jest w opisie, tam Strava, możecie sobie zaobserwować mnie. A co do roweru, to jestem zadowolony. Na początku chciałem te klamki tutaj zdemontować, ale w sumie jest to fajny patent. Jadąc sobie tutaj w tym uchwycie, tak na chillku można sobie fajnie hamować. Nie trzeba tutaj szybko ręki przekładać, żeby zahamować, nie? Więc to jest fajne, nie przeszkadza mi to. To jest wszystko na jednej lince tutaj rozwiązane. Po prostu tutaj hamujemy pancerzem. A jak tutaj pohamujemy, to idzie przez linkę. Jak widać, taki patent. Przerzutki, wszystko działa. Jest ok. Może w przyszłości jedynie to będę tutaj zmieniał tą kasetę. Prawdopodobnie na jakąś większą, z większą ilością zębów. Tutaj ta jedynka, żeby chociaż była, bo na takich większych podjazdach troszkę brakuje. A tak to wszystko jest ok, jestem zadowolony. Tutaj jeszcze muszę sobie kupić uchwyt na bidon jeden. Tutaj miałem taki zielony, na razie go tak zmontowałem, 3 zł mnie kosztował, ale przydał się. Dobra, ja dziękuję za oglądanie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw tam łapkę w górę i widzimy się w następnym materiale. Pozdrawiam.